Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, czwartym już odcinku z gry The Elder Scrolls, Scroll, Scrolls, nigdy nie potrafię tego wymówić, pięć. Po prostu Skyrim, dokładnie. Po prostu gramy w Skyrima. Czwarty odcinek, jesteśmy w Rzecznej Puszczy. Yy, pomogliśmy ostatnio Alvarowi tutaj w jego kuźni.
Czegokolwiek zapragniesz.
Yy, teraz tak, mamy zadanie od kupca.
Na Ysmira mogę wykuć wszystko, co jest proste i mocne.
Yy, ja bym tutaj w ogóle jeszcze się poprzechadzał, pogadał yy, z tymi ludźmi, którzy tutaj siedzą.
Nikt nie da. Naszora. Musisz posłuchać mojego Svena. Śpiewa w gospodzie prawie każdej. Sven ma głos śnieżnego skowronka.
Mhm.
Jedyna dobra cecha, jaką odziedziczył po ojcu.
Okej. Okej, z nią nie da się nic zrobić. A, wiem, że jak zabijemy kurę, to... O kurde. Ona jakieś dziwne drgawki ma i się teleportuje. Yy, wiem, że jak zabijemy kurę, to nas będą gonić strażnicy miasta. Tak, dokładnie.
Mojemu synkowi podoba się Camilla Vale.
Dobra. Zbieramy wszystkie kwiatki, ponieważ będziemy tworzyć potem mikstury yy, i będziemy za to też dostawać expa.
Wkrótce jej inaczej.
Kto to jest?
Czy dobrze widziałem?
Fandal.
Rozmawialiście ze Svenem? Może nie. Może... Nieważne, ale na twoim... Rzeczna puszcza nie jest taka zła, jak na wioskę Nordów.
On może nam pomóc w trenowaniu strzelactwa.
Pokażę ci, co potrafię.
Za kasę oczywiście, więc na razie nie, bo na razie kasę zbieramy. Zaraz wam powiem na co. A czy zaraz? Może w tym odcinku, może w następnym. Masz jakiś problem ze Svenem, gościu? Bo coś mówiłeś o Svenie.
Pokażę ci, co potrafię.
Co nie to?
Twierdzi, że jest bardem. Sporadycznie znajduje też czas na pracę w tartaku. Myśli, że jego ballady skłonią Kamilę Valerius do poślubienia go. Tak jakby miał jakiekolwiek szanse. Taka inteligentna i piękna kobieta nie nabrałaby się na podobne bzdury. Mam nadzieję.
Masz nadzieję? Nie brzmi to zbyt przekonująco.
Tak sobie myślałem. Może Kamili potrzebna jest mała pomoc, by dostrzegła prawdziwe oblicze Svena. Czy możesz... Y, możesz przekazać jej ten list i powiedzieć, że jest od Svena? Chyba udało mi się idealnie oddać brak polotu tego Norda.
Mhm.
Więc mamy zanieść Kamili list od Svena, w którym pewnie go oczernił, albo możemy iść do Svena i powiedzieć mu o tym, że coś takiego zrobił. Dobra. Szukamy. To jest gospoda? Nie, to jest kupiec.
Jeśli ci złodzieje się tam kryją, to muszą być szaleni. Te stare grobowce są pełne pułapek, troli i kto wie czego jeszcze.
Okej.
Nie jestem ci winien pieniędzy, prawda?
Aha, to tylko tyle. Jakiś piesio. Kikut. Piesio kikut. Je, kikut, co?
Jesteś tu od niedawna, więc będę miły.
Halo.
Ale lepiej mnie nie wkurzaj.
Ty dziecko, bo cię kopnę zaraz. Kikut. Jaki piesio.
Jeśli mnie zdenerwujesz, to ci zrobię kawał. Nie jeden.
O lany, lany. Dobra. Gospoda pod śpiącym gigantem. Wchodzimy.
Najpopularniejszy utwór w tych okolicach i jeden z pierwszych, których mnie uczono. Ragnar Czerwony.
O, na czerwony, tak jest.
Orgnar! Czy ty mnie w ogóle słuchasz?
Ragnar Czerwony, zuch chociaż
Trudno, żeby było inaczej.
Piwo się psuje.
grań, wiedził niegdyś naszą białą grań.
Potrzebujemy świeżej partii. Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
Znasz może jakieś najnowsze plotki?
Krążą plotki, że Ulfric Gromowładny uciekł z niewoli cesarskich. Teraz wojna rozgorzeje na dobre.
Mhm.
Mawiają, że smok zaatakował Helgen. Jak dla mnie to stek bzdur.
Okej, nic ciekawego nie masz.
Piwo się psuje.
A ty?
Wygląda na to, że jednak...
Mamy pokoje i jedzenie. Napitki również.
Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali świeżą partię.
Ja gotuję. To chyba wszystko.
Szukam pracy. Jakieś wskazówki?
Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy.
Zabij przywódcę bandytów. Okej. Znasz może najnowsze wieści?
Chodzą szepty. Chłopak z wichrowego tronu imieniem Aventus Aretino próbuje skontaktować się z Mrocznym Bractwem.
Mhm. Okej. Wydarzyło się tu ostatnio coś ciekawego, ziomuś?
Znasz kaplicę Azury. Podobno mroczne elfy zbudowały ją, gdy uciekły z Morrowind. Co za widok.
Aha, teraz zbieramy same questy poboczne, okej. Gdzie mogę dowiedzieć się czegoś o magii?
Chcesz wysadzić się w powietrze? Podobno tak się dzieje, gdy ktoś para się magią. W zimowej twierdzy jest akademia, w której uczą czarów, o ile nie wysadzili jej już w powietrze. O wiele bezpieczniej jest poprosić czarodzieja Jarla, by nauczył cię tego i owego.
Okej.
Jakieś jeszcze plotki?
Mamy tutaj w Rzecznej Puszczy coś w rodzaju miłosnego trójkąta. Faendal oraz Sven. Obaj walczą o uczucia Kamili.
Mhm. Czy mogę skorzystać z laboratorium alchemicznego?
Ale musisz potem posprzątać. Wiesz, jak z tego korzystać, prawda? Mieszasz kilka składników i patrzysz, co będzie.
Tak jest.
Jeśli jeszcze nie wiesz, to nieco pszenicy i jaskra dadzą miksturę leczniczą.
Dobra.
Mamy na sprzedaż wiele składników.
Co masz na sprzedaż?
Rozejrzyj się.
Składniki. Ale drogie to jest, to, to może nie. Dobra.
W porządku.
Na razie tyle.
Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
Jaka ładna poświata tam chyba była, nie?
Mamy pokoje i jedzenie.
O tu.
Napitki również. Ja gotuję.
Kurz sobie lata w powietrzu. Co jest? Zbagowane jest otwieranie drzwi. Kuźwa. No dobra. Kradniemy, nie kradniemy, nie, nie. Pusta beczka, okej. Chleby, wina, te sprawy. Yy, stół alchemiczny. Tworzymy coś? Sól i gałązka ostu. Nie udało się. Pazury niedźwiedzia sól? Nie udało się. No trudno. Będziemy zbierać po prostu cały czas jakieś składniki tak z ziemi i potem będzie wielkie tworzenie mikstur. Taki mam plan. Sven.
Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius, ale wciąż mu powtarzam, że ona jest moja.
No stary, ja ci muszę niestety powiedzieć, ale... Ale Faendal prosił mnie o dostarczenie tego listu. No i co ty na to powiesz?
Ach, co to ma być? Zdradziecki elf? Szokujące. <laughs> Tak jakbym ja mógł napisać to coś. A może zagramy z Faendalem w jego grę? Trzymaj. Musiałem użyć prostych słów, ale list powinien przekonać Camillę, że to od niego.
Mhm. I teraz dostarcz Kamil list Svena. Okej. Eee, gdzie mogę uzupełnić swoje zapasy, zasoby? Zacznijmy od tego.
Lukan ze sklepu w Rzecznej Puszczy ma wszystkiego po trochu.
Mhm.
Jeśli szukasz broni lub pancerza, odwiedź kowala Alvora.
Mhm. Okej. Gdzie nauczono cię tak grać?
W Akademii Bardów w Samotni. Szkolą tam bardów i skaldów, takich jak ja.
Mhm.
Jeśli się tam udasz, porozmawiaj z Wiarmą, rektorem uczelni.
Dobrze. W Helgen o mało mnie smok nie zabił.
Naprawdę? Więc moja matka chyba jednak nie jest szalona.
<laughs>
Lepiej powiedz o tym Jarlowi w Białej Grani. Na pewno chciałby o tym wiedzieć.
Oki. Mogę mieć prośbę?
Jasne. Co mogę dla ciebie zrobić?
Znasz bieg agresji? Czerwonego Ragnara przed chwilą śpiewał, to teraz coś innego.
Tylko rdzenni mieszkańcy cesarstwa to wybierają.
O. Hmm. Aha, i sobie gra na flecie. Dobra. E, chyba tyle tutaj. A czy my możemy właśnie sprintować? Tu jest dom Alvora i Sigrid. Myśmy chyba jeszcze z Sigrid, z Sigrid nie gadali. A w ogóle to sobie załóżmy tak. Strój. O, właśnie. Teraz jesteśmy porządnie ubrani. Teraz szybkie te. A gdzie jest mój miecz? No. Okej. Aha, muszę sobie go dodać z powrotem do tych. Dobra. Do ulubionych. Dobrze. Gadajmy z tą Sigrid, bo ty kurde fajna jesteś.
Rozgość się. Wiesz, jestem już zajęta, więc nie wyobrażaj sobie za dużo.
Kurde, czytasz mi w myślach chyba, nie? Dobra, jak mogę dostać się stąd do Białej Grani?
Idź drogą na północ. Kiedy dotrzesz do miodosytni Czerwoniak, skręć w lewo, a droga doprowadzi cię pod bramę miasta. To niedaleko. Bywaliśmy tam na targu mniej więcej raz w miesiącu, aż przyszła wojna i na trakcie zrobiło się niebezpiecznie.
Tak jest. Co myślisz o wojnie?
Mam tylko nadzieję, że wojna nie zawita do Rzecznej Puszczy. Na świecie dość jest kłopotów i bezgromowładnych.
Mhm. Okej. A z tą małą możemy pogadać?
Miłego dnia.
Tata mówi, że za często zadaje się z nieznajomymi, ale ty wydajesz się w porządku.
No i ty jesteś spoko dziewczyna, nie tamten chłopak, co siedzi pod, pod tą, tą gospodą, kurde, i taki jest niegrzeczny.
Mój ojciec to
Wow, ja to mogę wziąć.
Al Alvor, a ja jestem jego pomocniczką, to znaczy czeladnikiem.
Biorę. Kapusta. A ukradnij.
To mogę. Mój trolla wezmę, bo to też składnik.
Mamy z Alvorem córkę, malutką Dortę.
Co tu się dzieje? Łuk ukradnij. Strzała. Łuku nie mogę, bo będę, będzie kradziony, to nie.
Kiedyś kuję swój własny miecz.
Stolik. Ok, tyle. Siekiera. Do porąbania drewna, a co? Tyle. Reszta to są śmieci. Dobra, pogadane z nimi. Pogadane. To są fajne jakieś też miksturkowe rzeczy. Czosnki też się przydadzą. Co to jest? Śnieżynka, jasne.
Dobrze być znowu w przyjaznym miejscu, co? Słuchaj, ja mam zamiar trochę tu przeczekać.
Adwar sobie je. Okej.
Jeśli chcesz, możesz w pojedynkę udać się do
To tu wszystko. Dobra, idziemy do Kamili. Idziemy Kamili powiedzieć o liście od... Od kogo? Od Fangala, bo Fen... Ona miała być gdzieś na moście, chyba że już wróciła. No nie ma jej, to chyba jest u siebie. Tu już jest droga do Białej Grani, tam zaraz się udamy. Yy, aczkolwiek na razie... O, kwiatuszki. Tak jest. I idziemy do Kamili Valerius powiedzieć jej o nieszczęsnym trójkącie miło... Znaczy ona wie o tym trójkącie, ale o tym liście. Dobra.
Nie chcia... Jesteś chłop na schwał. Wpadaj czasem.
Czekajcie. Mam list od Faendala, albo Sven chciał, żebyś pomyślała, iż list pochodzi od Faendala. Ale to, to i to jest kłamstwo, bo i ten, i ten. Kurde. Dobra. Wolę tego. Wolę Svena, bo łatwiejsze ma imię i jest bardziej ludzkie niż elfowe.
Od Faendala? Dziwne. Nigdy wcześniej nie pisał. Co to? Co to ma być? Czy to są jego prawdziwe myśli? Cóż, przekaż temu długouchemu dupkowi, żeby już więcej nie pojawiał się w pobliżu sklepu. Nie będzie mile widziany. Powodzenia. Będziemy z Lukanem wypatrywać twego powrotu.
No tak, bo mam iść do Czarny Głazu. Tak, tak. Spokojnie. Spokojnie, spokojnie. A... Gdzie jest Sven?
Powinien iść gdzieś tutaj. Ale chyba Faendal nas teraz nie będzie lubił, prawda? W sumie się nie będę dziwił. Sven, chodź tu.
Najpopularniejszy utwór w tych... Faendal myśli, że może mi odebrać Camillę Valerius. Takie wieści lubię słyszeć.
Ha.
Dobra robota. Myślę, że zasługujesz na trochę złota z tawernianych napiwków.
dwadzieścia pięć złotych. Chodź ze mną, potrzebuję twojej pomocy.
Prowadź.
Teraz dzięki temu, że zrobiliśmy dla niego questa, on jest naszym przydupasem i będzie za nami chodził. Taką naszą pomocą będzie. Fajno. To co teraz? Czy tu wszystko zrobiliśmy? Wydaje mi się, że tak. Pozbieram sobie jeszcze tylko tutaj różne właśnie kwiatki. Ui, okej. O, jeszcze grzyby też zbieramy. To wszystko mówię wam. Miksturki będziemy z tego robić, będziemy expić, żeby poziom wbijał, żeby potem na końcu... Właśnie, co na końcu? Yy, znaczy, ja wiem co na końcu, ale wam jeszcze nie powiem. Jak znacie grę, no to wiecie, a jak nie, no to... To wam nie będę spoilerował. Okej. Sprintem, sprintem. Tu już chyba żadnych więcej domostw nie ma tak naprawdę. Takich przynajmniej, do których można by wejść. Wszystkie są pozamykane już. To jest ziemniak, sól. A to też jest kupiec, no to dobra. Ok. No to idziemy w takim razie. Jak klikniemy sobie M, to jesteśmy na mapie świata. Proszę bardzo. Eee, to jest nasza bieżąca lokalizacja. I my chcemy iść do Białej Grani. Mamy aktywnego questa zaznaczonego, więc od razu nas tu prowadzi. Oprócz tego na mapie na szaro, takie na czarno szaro są zaznaczone lokacje, o których już słyszeliśmy, ale tam jeszcze nie byliśmy. Na biało są lokacje, które odkryliśmy, ponieważ w nich już byliśmy naprawdę, a na przykład Czarny Głaz, widzicie, nie byliśmy tam, ale znamy go ze słyszenia. Ostoja Redoranów również, mamy questa tam od Jarla, list gończy, żeby tam zabić przywódcę bandytów. I tu jest Biała Grań, byliśmy w Helgen, tu były te kamienie, teraz jesteśmy tu i będziemy szli do Białej Grani. Ogólnie cała mapa Skyrim prezentuje się następująco. Jest dość duża, także będzie naprawdę co, co tutaj robić. Pęknina, w Pękninie też potem będzie fajnie. Myślę, że to będzie nasze, nasze drugie główne miasto, do którego się udamy. Pierwsza będzie biała, pierwszą będzie e, Biała Grań, a drugą będzie Pęknina. Ale to w przyszłości. Dobra, wychodzimy stąd i idziemy Idziemy do Białej Grani w tej chwili. Sven idzie za nami, tak jest. A my idziemy przekazać Jarlowi informację o smoku, bo zostaliśmy o to proszeni. W ogóle zobaczmy, jakie mamy teraz questy. Cisza przed burzą, czyli właśnie to, żeby iść do Jarla, i Złoty Szpon do Czarnygłasu. Z tym się nie będziemy spieszyć. Czarny Głaz już jest pierwszym lochem, gdzie faktycznie e, trzeba już mieć tam trochę expa, żeby tam było łatwiej, więc nie będziemy się z tym spieszyć. E, mamy jakie różne zadania. E, Legion Cesarski, Akademia Zimowej Twierdzy, Przywódca Bandytów, porozmawiaj z tym Aventusem, Kaplica Azury i Akademia Bardów. Dobra. Więc na razie skupiamy się na tych zadaniach, które mamy tutaj w miarę zadania główne. A to oczywiście jak zrobimy zadania poboczne, to też one niekiedy przechodzą w zadania tam linii głównej, tak? Chociaż jest jeden, jeden jest tak naprawdę wątek linii głównej, a reszta to są wszystko zadania poboczne, tak? To trochę namieszałem w tłumaczeniu, ale... O, i tu jest drogowskaz. Pęknina w tamtą stronę, a my idziemy do Białej Grani, czyli tu. Idziemy tu, dobra. Zbieramy grzyby. Jakieś ładne dźwięki słychać. Dobrze. Zbieramy wszystko jak leci. Woda się baguje, halo. Tak być nie powinno. Idziesz, Sven, i idziesz. Dobrze. Jezu, jaka ta gra jest piękna, naprawdę. O jeleń. Łosiu. Łosiu. Nie wiem czemu, ale na tym kompie chyba ta gra jest zbagowana. Tak mi się wydaje. Strasznie dużo bugów tu jest. Tam gadamy, jakieś są e, te cutscenki, tam jakieś dźwięki dochodzą dziwne, bo się baguje wszystko, coś tam się tucze. E, za dobry komputer. <laughs> Tak, tamten stary niby był też za dobry, ale był jednak, jednak odpowiedni. O kurde. Co to było? Dobra, zapisz grę. Zapiszmy sobie. Dla pewności, gdyby nam wywaliło, nie daj Boże, cokolwiek. Jak ja widzę takie dziwne rzeczy, to wolę sobie zapisać. Tego nie mogę zebrać, okej. Szkoda. To są cesarscy chyba, tak?
To nie twoja sprawa. Jeśli znasz prawdziwych synów i córy Skyrim, każ im iść do wichrowego tronu. Ulfric Gromowładny chce się z nimi spotkać.
Okej. I teraz mamy wybór, czy chcemy dołączyć do buntu gromowładnych, czy do Cesarskiego Legionu. Proszę bardzo, a tu już jest biała grań widoczna. Bliziutko. Tak, już od was idę, mędy jedne. Nie wiem, czemu chcę do was dołączyć. Hm. Okej. Zbieramy wszystko jak leci. Tak, potem mikstury z tego będą, dokładnie. Tu, tu. Motylki. Tu, tu, tu. Co jest? Okej, motylka nawet mamy. Da się łapać, super. Tu jest kwiat, tu jest kwiat. Odkryliśmy miodosytnię czerwoniak. Tak, tu jest miodosytnia. Miodosytnia czerwoniak. Proszę bardzo. E, tutaj potem będą questy, ale to nie teraz. Znaczy mogę tu wejść w sumie, ale czy coś się dowiemy od tego gościa tutaj w środku? Wątpię.
Do produkcji czerwoniaka wykorzystujemy jedynie naturalny miód, nie ten szlam, który można znaleźć w posiadłości Złotoblask.
Aha.
Rozejrzyj się.
Okej, czyli on ma tylko pożywienie, widzę, i miód. Tak. Mhm. Co ten miód w ogóle robi? Przywraca dwadzieścia punktów kondycji. Regeneracja kondycji spowolniona o dwadzieścia pięć procent przez dwadzieścia sekund. Aha. Gotowana wołowina. Dobra. Yy, tu na razie nic ciekawego.
Mhm.
No.
Potrzebujesz czegoś, czy po prostu przeszkadzanie innym w pracy sprawia ci przyjemność?
To drugie, ziomuś, to drugie.
Jeśli chcesz kupić miód, zwróć się do właściciela, Sabiorna.
Okej. Wychodzimy stąd. Nic ciekawego na razie nie ma. Książki. Czytamy. Może się czegoś nauczymy. Trzecia era to nie. Prawdziwa Barenzjach. Ciasto i diament. Też nie. Wielka wojna. Też nie. Vernakus i Borlor. Jakieś dziwne coś. Nie. Żywot Uriela Septima siódmego. Też nie. Dobra, wychodzimy stąd. Nic tu nie ma. Coś tam się baguje znowu z boku. Oki, i idziemy. Dalej, w stronę Białej Grani. Tak jest. Wyciągnijmy sobie broń, bo to nigdy nic nie wiadomo, co nas czeka. Tam gdzieś będzie wejście zaraz, niedaleko. Po prostu będziemy szli tym szlakiem i w końcu tam trafimy. Dobrze. Co tu jest ciekawego? U, co to leży?
To już załatwione, ale nie dzięki tobie.
Nie wyglądałaś, jakbyś potrzebowała pomocy.
Bynajmniej, ale prawdziwy wojownik nie przepuściłby okazji zmierzenia się z gigantem. Dlatego jestem tu z moimi tarczownikami. Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach.
Towarzysze?
To zakon wojowników. Jesteśmy braćmi i siostrami honoru. Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy.
Mhm. Mogę do was dołączyć?
To nie moja działka. Musisz porozmawiać z kodlakiem białowłosym Jorrvaskr. Staruszek zna się na ludziach. Spogląda komuś w oczy i wie, ile ten ktoś jest wart. Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
Mhm. Okej. Porozmawiaj z Heroldem Towarzyszy i będziemy mogli do nich dołączyć chyba, tak? Okej, gigant, pusty, ograbiony. Nic tu nie ma już. Dobra. To jest farma, farma Pelagia. Kolejne włości dookoła Białej Grani. Tak, kto tu jest? Halo?
Co mogę dla ciebie zrobić?
U, tak jak elfka chyba wyglądasz, nie? Dobra, chodź Sven, idziesz, idziesz. Musimy iść do Jarla. Taki. O, tu jest koń w ogóle. A czy to jest wóz? I tym wozem możemy podróżować, tak? Jeżeli nie chcemy na piechotę iść gdzieś tam do innego miasta, to on po wszystkich głównych miastach nas będzie zawoził.
Potrzebujesz trans... Dokąd chcesz jechać?
Okej. Nieważne.
Dobrze.
Co wiesz o Białej Grani?
Wiem, że mieszkają tu towarzysze. Ich sala biesiadna, Jorrvaskr, to najstarszy budynek w mieście. O, jest jeszcze wielki spór między rodzinami siwowłosych i dzieciętami wojny. Lepiej uważaj.
Mhm.
Reszty dowiesz się, rozmawiając z mieszkańcami. Zacząłbym od barmana pod chorągwianą klaczą albo od zarządcy zamku.
Okej. Okej.
W porządku.
W porządku, mój żołądku, dokładnie. Dobrze, dobrze. W tym miejscu sobie zakończymy odcinek. E, kurczę, ale ten czas szybko leci przy tej grze, naprawdę, się nie spodziewałem. E, tutaj sobie zapiszę, tutaj przerwiemy i w następnym odcinku już na bank zajdziemy do Jarla Balgruufa, z nim porozmawiamy, zobaczymy, czy dowiemy się czegoś ciekawego o smokach, bo w końcu o to na razie chodzi, tak? Skąd ten smok się wziął? Także póki co, wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.